Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem oczywiście Oskar i witam was już w kolejnym odcinku City Car Driving. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest eneba.com. Chcesz pograć ze mną na streamie Forza Horizon? Teraz możesz mieć ją taniej. Wpisując kod promocyjny MARQUIS zyskasz 3% zniżki przy zakupie. To co? Kliknij w link w opisie, a ja życzę miłych zakupów. Dokładnie, moi kochani, dawno nie było tego filmu, nie było, ale szukałem odpowiednich modyfikacji, które działają w tej grze. Musiałem odłączyć jeszcze nagrywarkę Elgato, dzięki temu przez to otworzyć komputer, żeby się dostać do karty graficznej, bo gra nie chciała działać z Elgato, po prostu czarny ekran i dziękuję. Słuchajcie, jedziemy Alpinem A110 2019 roku.
It's a mystery.
A tak mi się wydaje. Odświeżoną wersją, napęd na tył. I co ciekawe, dźwięki tutaj są z Forzy. Znaczy we wnętrzu jak się siedzi, to dźwięk jest z gry. Ale w momencie, kiedy siedzi się na zewnątrz, to słuchajcie tego. I teraz niby dźwięk jest normalny, w sensie no nie wzbudzający podejrzeń. To patrzcie, co się stanie, jaki dźwięk będzie, jak będę gazować. Nie przypomina wam to czegoś? No tak jakby trochę ten Alpine A110 z Forzy, jak i Mini z Forzy, ten z Eliminatora. Także widzicie, dźwięki są tu zapożyczone. Dobra, słuchajcie, bez zbędnego pitolenia jedziemy, bo trzeba zatankować, nie? A i tutaj będzie się ten ekran po prawej stronie bugować. Tu gdzie jest, wiecie, te multimedia i tak dalej, bo mam kamerę cofania. I po prostu w momencie, kiedy wrzucam kamerę cofania, to znika. Ale to jest tak nieumiejętnie trochę nałożone, że w momencie, kiedy jest to włączone, prześwituje trochę do tego kamera cofania. Dobra, szyby mam trochę przyciemnione, więc dużo rzeczy nie widać.
Ale dobra, miejmy nadzieję, że dojedziemy na stację. Teraz muszę uważać tutaj na pieszych, bo w momencie skręcania kamera nie daje mi się na lewo i prawo, bo jest to wyłączone. A pieszych jest dużo. Pieszych nasrało jak... Podobno nie można z domu wychodzić, a ludzie wychodzą i patrzcie, ile ich jest, nie? Ja pierdzielę. Dobra. Włączamy się, pięknie. I co, jedziemy prosto, nie? Bo w lewo jakbym tutaj jechał, to bym znowu wrócił w tamto miejsce. Ej, musnąłem tylko gaz. No dobra, prawie do połowy miałem, ale podbiło mi już obroty na maksa. Kto to do mnie pisze? Boże. Moja mama to zawsze sobie wybierze odpowiedni moment, żeby do mnie napisać, jak nagrywam. Congratulations. A, no i słuchajcie, jak tam w lany poniedziałek, co? Bo dzisiaj jak to nagrywam i wrzucam, jest lany poniedziałek. Poniedziałek wielkanocny. Jak tam, słuchajcie, mokrzy jesteście? Bo ja na przykład dzisiaj pod prysznicem byłem, więc sam się oblałem, nie? Dobra, zjeżdżamy tutaj na stację, prawilnie. I wlew mamy z prawej strony i na wlewie mamy zarąbistą ikonkę Ej, jak Alpine. Tankowanie jest niemożliwe, na twojej karcie skończy się limit paliwa. Co? No dobra. Ej, bo miałem mieć mało paliwa, no to dobra, nawet się nie skapnąłem. Co mi nie mówicie, że mam wystarczająco dużo paliwa? No i oczywiście jest tutaj automatyczna skrzynia biegów. Te auto ma coś koło 300 koni, mi się wydaje, z tego co pamiętam. Ale no potrafi zamieść. Kurde, nic nie widać. Widoczność w tym aucie jest do kitu. Potrafi zamieść. Zaraz wam pokażę sobie gdzieś. Przyspieszymy. Tylko najpierw spróbuję się stąd wydostać. Może jakąś krótszą drogą będzie można. Zobaczymy. Powinno się móc krótszą drogą dojechać. A już tam wiecie, nie będę patrzeć na kierunkowskazy, bo mi to aż tak do życia nie jest tu w tej grze potrzebne. Poza tym jadę Alpinem. Mnie nikt nie dogoni. Jakbym cisnął gaz w podłogę, to lecę. Uuu, panie. Dobra, tu trzeba zwolnić i będę odruchowo trzymać rękę na... Off, gościu! Czemu on do zera zahamował? Dobra. Pięknie, ja się nie wydostanę spod tego frajera, który tak z dupy zaparkował sobie, znaczy zaparkował, zatrzymał się. Dobra, skręcamy sobie tutaj w lewo, kochani. I trochę Alpine, jako że wiecie, ma przeszłość rajdową, ta starsza wersja, no to tu też polecimy, gaz w podłogę, jazda.
100 na godzinę już jest pięknie. To oczywiście się tego tak nie czuję, jak na przykład w Forzie. O, fuck. Dobra, cicho. Auto jest niezniszczalne, przyjmijmy, nie? Znaczy przyjmijmy, ono jest niezniszczalne <laughs> u mnie. Dobra. Ej, tu w ogóle prędkości nie czuję, autentycznie. Ja jadę 100 na godzinę, a w ogóle prędkości nie czuję. Dobra, raz przywaliłem prawie jakbym nie przywalił. Dobra, jazda. Pisk opon, ledwo co słyszalny, ale był. Night... Co? Co tam było? Night Ragers? <laughs> Czy coś takiego? Ej, to auto w ogóle bokiem nie chce śmigać. Ono jest w napędzie na tył, a w ogóle bokiem nie jedzie. No, halo Mietek. No ty co? Co? Dostałem jakieś osiągnięcie Nothing but attention. Aha, że zatrzymał się? Nic w sumie nie było, ale ja uważam, nie? Że w sensie nie wpieprzyłem się w niego. Ona ma trochę taki opóźniony zapłon, jak ten. Jak wciskam jej gaz w podłogę. Nie, no ja tu oszczędzam autko. Ja oszczędzam, nie ma to tamto. Gościu se Passatem przejechał szybko, ja nie. Ja mam jakoś 10 razy droższe auto niż ten Passat, nie? Dobra, jedziemy w lewo. Nie muszę się oglądać. Wszystko widzę przecież. I tu w prawo pojedziemy pięknie. Trzeba paliwo wypalić trochę, no. Dobra. I tutaj zrobiłem sobie launch control. Zobaczymy, czy to coś ma. Nie ma, ale dobra. Mam ciśnięte w podłogę wszystko i jazda. Dobra, setka już jest. No to dopiero jak złapało przyczepność, to przyspieszało w miarę, nie? Bo dopóki ślizgałem się na asfalcie, to kurde już Meriva jest szybsza. O, jedzie, jedzie, uwaga. Piękne wyprzedzanie, piękne, takie czyściutkie, c'est magnifique. Dobra, dawaj, come on. No dawaj, bo zielony mi mija, gościu. Rusza się jak ta mucha w smole, czy jak ona się nazywa. Dawaj, dawaj, dawaj. Ja go będę wyprzedzać.
Widzieliście? Trochę potrzebował czasu, żeby się wkręcić na obroty, bo no nie chciał jechać. Dobra, gościu. Ty jedziesz tak wolno, że ciebie wyprzedzę. Mam ABS, ale tak czy siak podczas hamowania znosi go strasznie, nie? Nie chcę skręcać. Następny co będzie stać? Nie, pięknie. O, dobra, pojedziemy sobie na te fajne serpentyny. Zobaczymy, czy tym choć trochę bokiem da się jeździć. Wrzucam parking, żeby nie musieć trzymać cały czas hamulca. Bo to trochę uciążliwe. No dawaj, gościu. No jedź, frajerze. Dobra, widzę, że się tu pieprzyć trzeba, bo gościu nie pojedzie. No coś tam, coś tam, kurde, ale to... No i tak trzeba go zmuszać. W drugą stronę spróbujemy. Dobra, spróbujemy w drugą stronę. To akurat jest przejście dla pieszych. Także tam się ludzie zatrzymali. Mogę lecieć teraz. Dobra, cyk. No nic nie śmiga bokiem. No nic, nic nie chcę, nic. Widzicie, jakie to bydle jest przyczepne? I podobno tym... A nie, mam jeszcze paliwo. Podobno tym da się zabić. No gdzie? Na pewno nie w tej grze. O, dobra, tankujemy. Na środku ulicy zawracam, co tam? Wjeżdżamy tu na stację, na podwójnej ciągłej. Jak mówiłem, ja jeżdżę Alpine, więc ja mogę. Dobra, nie pieprznij w nic, masz za drogie auto. Takie kurde, o właśnie, powiedziałem Alfa Romeo Giulia, ale trochę do R8 też jest podobne. Kierownica. Tankujemy. Szybko poszło, 4 litry tylko, no dobra. No to jazda.
No Jezu, no wyższe nie może być, nie? Przecież ja tu nie podjadę. Halo. A... Dobra, wyszło. Wyszło, jakoś wyszło. No nie było to łatwe. A kolejna zdeszka. Proszę bardzo. Jaki karambol! Co tu się stanęło? Tu trzeba uważać, bo jest taki pagórek i zaraz za pagórkiem jest przejście dla pieszych. Nie wiem, co za debil robił tą jezdnię, ale to tak nie powinno być. Dobra, gaz, podłogę i jazda. Też nic nie widzę. I tu też jest przejście dla pieszych, dobra. Ale tu akurat tych drągali widać. Ten, co zmienia pas na samym końcu. Dobra, no to ja sobie zmienię tak. Co? Robimy rondo? Spróbujemy zrobić? Powinno się dać. Tylko zmienię ten pas. O. No. No i za duży ruch jest. Gdzie ja mam dupą zarzucić? Dobra, próbujemy. Gaz w podłogę i jazda. Tego się w Passata wpieprzyłem. No nie da się, bo on przyspiesza, no. Nawet ręczny jak chcę zarzucić, to zarzucam, ale nic to nie daje, widzicie? To auto jest takie przyczepne, jak żaden inny samochód, którym kiedykolwiek jechałem. Gościu, co ty robisz? No co ty robisz? Spadaj może stąd, co? Bo ja jestem bogaty, mi na aucie nie zależy. Pa, co robię teraz? Będzie jechał za mną? Jedzie, to pato. I gdzie, frajerze? Pa, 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 jeszcze raz, jeszcze raz zostanie. To trzeba wycofać. Trzeba mocniej po prostu przefasolić. Niech ta łada mu się rozpieprzy. Dobra, dzięki, przejechałem. <laughs> No to teraz nikt nie przejedzie, bo w poprzek gościu stoi. Trzeba było zapieprzeć po moim pasie? Ty następny pod prąd jechał. Co za goście. Ludzie pod prąd jadą. Jedź, znaczy idź, ładna pani. <laughs> Fajne te spodnie, dżinsy. O, jakie jeżdżę, ja pijany chyba. Co? To jakieś ryby są na sprzedaż. The fuck?
Jakie ryby, panie? Śledzie? Fisher's Fish. Fish Store Orange Fresh Seafood. A, no nie będę dzwonić, bo nie mam takiego numeru. W Polsce, o. Dobra, posłuchamy troszeczkę tego auta z zewnątrz. Nawet fajnie brzmi na zewnątrz, nie? I tak kurde chyba wzięła mnie trochę ochota na śmiganie tym autem w Forzie. Bo to może być nawet niezły pomysł. No, come on. Dźwięki tu są tak trochę lipnie dopasowane. No ale to jest City Car Driving, nie? Tutaj jest kilka po prostu dźwięków na jeden samochód i one są zlepiane razem i w zależności od tego, jak wysokie obroty mamy, ten dźwięk się uaktywnia po prostu, nie? O, teraz coś pośmigał bokiem. Znaczy bokiem. Tyle co się uśliznął, nie? O, lolo, lolo, lolo. Kurde, zreflektował się czy co? Uwaga, dobra, jeszcze raz spróbujemy. Zobaczymy jeszcze raz. Zatrzymam się tu. Już wiem, jak to działa, już wiem, jak to auto sprowokować do driftu. Ale to działa chyba tylko na pierwszym biegu albo pierwszych dwóch biegach. Zaraz zobaczymy. We will see. Dobra, pojadę sobie w lewo. Gościu, przepuść mnie, błagam cię. Dawaj, dawaj. Masz zielone. Jest okej. Dobra, zatrzymujemy się i cyk. Jej, coś tam bokiem leciałem! Zarąbiście! <laughs> Dobra, zobaczymy znowu. Uwaga. Wow, da się tym śmigać bokiem! Da się! <laughs> O, ale jazda! Dobra, jeszcze raz, rondo robimy normalnie. Tylko nie może przyczepności złapać. Jak nie złapie, to jest git. A czekajcie, zablokuję skrzynię na jedynce. Zobaczymy, czy na jedynce po prostu da się. Dobra, G-klasa, weź swoją dupę.
Nie, teraz się coś nie da. Nie, musi być na drive, niech on sobie wbije wyższy bieg. Kurde, ale to za dużo botów jest. O Jezu, lampa. Kurde, ta gra aktualizacji dodaje, a ja tego nie ogarniam. No. <laughs> Dawaj, dawaj. Bo ja to miejsce znam, ale nie przypominam sobie, żeby tam była jakaś ziemia. Dawaj, gościu. Dobra, nie, to rondo jest jeszcze gorsze. Dawaj, jademy tam. Jademy! Dawaj, come on, come on, come on, come on. Dobra, walić to. Zaraz będę w TVN24 za to. Dobra, ABS-ik się załącza, hamowania awaryjne. Dobra, jazda, tak się wpierdzielamy. Dobra, stajemy na środku. I jazda. Kurde, tak już fajnie raz wyszło i znowu nie wychodzi? Jeszcze raz, jeszcze raz, spokojnie, spokojnie, Oskar, skup się. Kurde, łapie przyczepność, niedobrze. Kurde, musi być mniejsze rondo. <laughs> Ale się da, się da normalnie. Patrzcie to, patrzcie to. Gdzie, gdzie? Uwaga. Da się normalnie, tylko kurde, ich tu jest tyle. Wiecie co? Zrobię jeden myk. Dobra. I jedziemy sobie gdzieś. Zobaczymy, czy będzie ich więcej. Czy będą te autka, czy ich nie będzie. Uwaga. Jademy gdzieś daleko i wrócimy się tam. Pochowałem wszystkich do domu, można tak powiedzieć. <laughs> Będziemy próbowali driftować. Dobra. Siema autobus, ostatni żywy. Ja już zawróciłem, on jeszcze tam nie dojechał. O kurde, już 170 jechałem. To ładnie. Dobra, puste rądko. Spróbuję spalić kapora. Jeszcze raz, jeszcze raz. A jakby tak szybko to zaatakować? Coś tam gubi, coś tam gubi, ale to nie to, to nie to. Trzeba ruszyć wolno po prostu.
I ono musi być mniejsze. Bo dam radę cisnąć bokiem, ale rondo musi być mniejsze. A jakby tak nie na rondzie, tylko na ulicy. Zwykłej, po prostu szerokiej. O tutaj. O, tam jeszcze jakieś auto jest. Uwaga. Chwila. Ej! To nie tak. No coś tam. Skręcałem ja mając wyprostowane koło, więc driftowałem coś tam. Tak! I znowu w ten sam znak przywaliłem. Ale się da. Nie, dobra, poddaję się. To nie działa. To nie działa. Raz na jakiś czas się uda, ale później już jest kaszana, nie? Kaplica. No dobra, ale przynajmniej dwie paki będziemy cisnąć? Jest, są dwie paki, dobra. Będziemy jak ten jeden Polak. Przelecimy przez rondo? O nie, tylko że ja się nie wzbiłem w powietrze.
What?